Turcja, niegdyś jedna z najszybciej rosnących gospodarek na świecie, jest dziś na skraju hiperinflacji. Według oficjalnych statystyk jej inflacja to aktualnie 36,08%. Nieoficjalne źródła podają jednak, że inflacja wynosi co najmniej 60%. W samym 2021 roku turecka lira straciła 40% swojej wartości. Dziś jedna złotówka jest warta mniej więcej tyle co 3,3 lir, a jedynie 10 lat temu to lira była dwukrotnie droższa od złotówki. Co więc poszło nie tak? Jak Turcja znalazła się w tej sytuacji? Co możemy się sami nauczyć z jej przykładu? Postaram się odpowiedzieć na te pytania w tym filmiku. Głównym powodem wysokiej inflacji Turcji jest fakt, że turecki bank centralny obniżał oprocentowanie, co jest bardzo niebezpieczne, gdy gospodarka doświadcza inflacji. Jeśli nie wiecie, istnieje negatywna korelacja między oprocentowaniem a inflacją. Oznacza to, że kiedy oprocentowanie jest zmniejszane, inflacja wzrasta, a żeby zmniejszyć inflację, należy zwiększyć oprocentowanie, aby zmniejszyć ilość pieniędzy w obiegu. Oprocentowanie jest w pewnym sensie ceną pieniądza. Kiedy jest zwiększane, pożyczanie staje się droższe, co prowadzi do obniżania ilości pieniądza w obiegu, co samo w sobie obniża inflację. Załóżmy, że inflacja wynosi 10%, ale bank pożycza pieniądze z 4% oprocentowaniem. Daje on Wam w takim wypadku darmowe pieniądze. Jeśli oprocentowanie wynosi 4%, każdy może wziąć pożyczkę i ją zainwestować bądź nią spekulować, ponieważ koszt pożyczania jest tak niski, a przez to ilość pieniędzy w obiegu zwiększy się jeszcze bardziej, co doprowadzi do jeszcze większej inflacji. Jeśli ten przykład nie był dla Was wystarczający, wyobraźcie sobie to w ten sposób. Jeśli inflacja wynosi 7%, czy pożyczylibyście swojemu koledze pieniądze bądź zdeponowali je do banku z oprocentowaniem 2%? Pewnie nie, ponieważ nie otrzymalibyście żadnego rzeczywistego zwrotu. Wyniósłby on minus 5%. I dlatego właśnie należy zwiększyć oprocentowanie, żeby pożyczanie komuś pieniędzy miało sens. W tej sytuacji musiałoby wynosić powyżej 7%, żeby rzeczywisty zwrot był pozytywny. Więc jedynym z potężnych narzędzi używanych przez banki centralne do walki z inflacją jest zwiększenie oprocentowania. Większość z nas myśli w takich sytuacjach o oprocentowaniach hipotek, kredytów samochodowych czy kartach kredytowych. Lecz nie mówimy tu o takim oprocentowaniu. Oprocentowanie, o którym mowa, dotyczy pożyczek międzybankowych. Jest to oprocentowanie na pożyczkach między różnymi bankami oraz bankiem centralnym. Poprzez wywarcie wpływu na ten mały obszar gospodarki, bank centralny jest w stanie ustalić oprocentowanie dla jej reszty. Ten proces nazywa się mechanizmem transmisji polityki pieniężnej.
Teraz, jak już rozumiemy relację między oprocentowaniem i inflacją, spójrzmy na to, co robi Turcja. Turecki bank centralny robi kompletne przeciwieństwo do tego, co właśnie opisałam wyżej. Zamiast zwiększać oprocentowanie, cały czas je zmniejszał. Żeby zrozumieć, dlaczego tak jest, musimy chwilę pomówić o tureckim prezydencie Erdoganie. Erdogan jest niezwykle religijną osobą, a według islamu oprocentowanie na pożyczkach jest czymś złym. Nazwał je matką i ojcem wszystkiego, co złe. Wierzy również, że wysokie oprocentowanie tworzy inflację, co jest kompletnym przeciwieństwem konsensusu utworzonego przez ekonomistów, który właśnie opisaliśmy. Bez przerwy nalega on, aby bank centralny obniżał oprocentowanie. Od 2019 roku trzech dyrektorów banku centralnego zostało odwołanych bądź odeszło, bo nie wierzyli w politykę rządu dotyczącą oprocentowania i próbowało zaprzeczyć poleceniom i je podnieść. Erdogan wierzy, że poprzez obniżanie oprocentowania lira będzie tańsza dla zagranicznych kupców i w rezultacie tureckie produkty będą również dla nich tańsze, co doprowadzi do stworzenia większej ilości miejsc pracy. Jest to oczywiście kompletny nonsens. O ile prawdą jest, że słabsza waluta prowadzi do zwiększenia eksportu, to osłabienie waluty jeszcze bardziej podczas kryzysu inflacyjnego jest niezwykle niebezpieczne. Dodatkowo, żeby to wszystko działało, sektor eksportów musi być bardzo silny, coś co w kwestii Turcji niestety nie jest prawdziwe. Turcja jest rozwijającym się państwem zależnym na zagranicznych inwestycjach i importach maszynerii i energii. Pozwólcie, że wytłumaczę, dlaczego ma to znaczenie. Jeśli państwo jest eksporterem, zyskuje na słabej walucie, zwłaszcza jeśli sprzedaje swoje własne produkty w zagranicznej walucie, ale płaci za wydatki, takie jak wypłaty pracowników w lokalnej walucie. Przez krótką chwilę zyskuje na słabej walucie, ale po chwili musi kupować importowane materiały, żeby kontynuować produkcję. Oznacza to, że jakikolwiek zysk powstały ze słabej waluty zostanie kompletnie utracony na przyszłych wydatkach, więc jakikolwiek zysk eksporter uzyskuje, jest szybko utracony w przypadku towarów. A Turcja, jak już wspominałam, jest niezwykle zależna na importach maszynerii i energii, które wpływają na ceny wszystkich produktów i usług. Nie ma znaczenia, czy produkowana jest igła, czy samolot. Nawet jeśli eksportowane materiały nie są używane w produkcji, pracownicy bardzo szybko zaczną prosić o podwyżki. W końcu wszystko się staje droższe z uwagi na inflację. Jeśli wszystko staje się droższe, koszty pracy również zaczynają rosnąć, bo pracownicy domagają się wypłat odpowiadających wzrastającym cenom i w ten sposób resztki zysków znikają bez śladu. Z tych powodów szansa na to, że Turcja zyska na słabej walucie i wysokich eksportach, jest niezwykle niska.
Nawet jeśli kompletnie zignorowalibyście te czynniki, istnieje kolejna przyczyna, dlaczego słabnąca waluta nie pomoże Turcji. Dotyczy ona jej partnerów handlowych, europejskich państw, takich jak Niemcy czy Francja. Według tureckich ekonomistów i ekspertów do spraw eksportu, turecki eksport bardzo polega na Niemczech i Francji. Jeśli te dwa kraje doświadczą wzrostu ekonomicznego, to Turcja będzie eksportować więcej, niezależnie od kursu walut. Pozwólcie, że powtórzę, bez względu na kurs walut. W tym momencie może być wręcz oczywistym, że dalsze osłabianie liry nie zrobi nic oprócz krzywdy tureckim obywatelom i jedynie zwiększy inflację jeszcze bardziej. Istnieje widoczna niezgodność między tym, co turecki rząd mówi, a co faktycznie robi. Z jednej strony mówią o tym, jak niskie oprocentowanie i słaba waluta zwiększają eksport i pomagają tureckiej gospodarce. Z drugiej strony desperacko szukają sposobów, aby zatrzymać dewaluację liry. Na przykład sprzedali swoje rezerwy w dolarach, żeby zasilić gospodarkę i zatrzymać dewaluację liry. Nie było to zbyt mądrym zagraniem, ponieważ nie da się bez końca chronić swojej waluty przed dewaluacją poprzez sprzedawanie rezerw. One się kiedyś skończą. Co więcej, rezerwy te zostały sprzedane, gdy 1 dolar kosztował 6 lir, a teraz kosztuje 12, więc jeśli turecki rząd chce odkupić swoje rezerwy, musi zapłacić dwa razy więcej. Kolejną próbą uratowania liry przed upadkiem było zmienianie zasad depozytów bankowych w lirach. Według nowych zasad, jeśli wpłacilibyście do banku 1000 lir na jeden rok, a na jego końcu lira straciłaby 50% swojej wartości z uwagi na inflację, rząd skompensowałby te straty. Czyli rząd gwarantuje, że nikt nie straci pieniędzy przez inflację. Według tureckich ekonomistów jest to tykająca bomba zegarowa, ponieważ każda dalsza dewaluacja liry będzie wymagała opłat ze skarbu państwa. Co więcej, ta decyzja i tak nie skłoniła niemal nikogo do zamienienia posiadanych oszczędności z walut zagranicznych z powrotem na lirę. Ludzie, którzy zdeponowali lirę po tym ogłoszeniu, byli już wcześniej w jej posiadaniu. Koniec końców, strategia ta nie była niczym oprócz miłego prezentu dla ludzi z oszczędnościami w lirze. Rząd ogłosił, że od 2022 roku płaca minimalna wzrośnie o 50%, co wpłynie na około 8 milionów tureckich obywateli. Nie jest to mała liczba. Ten manewr zdecydowanie nie zmniejszy inflacji, wręcz przeciwnie, zwiększy ją. Ludzie otrzymujący większą wypłatę będą w stanie wydawać więcej pieniędzy, co zwiększy szybkość pieniądza i zwiększy inflację jeszcze bardziej. Do tego istnieje pytanie, którego nie zadaje większość ludzi. Skąd wzięłyby się dodatkowe pieniądze na tą podwyżkę płac? Oczywistą odpowiedzią jest zwiększenie podatków, ale nie jest to zbyt popularna opcja.
Mieszkańcy Turcji są i tak już biedniejsi z uwagi na inflację, więc zwiększenie podatków mogłoby wręcz doprowadzić do protestów przeciwko rządowi. Podatki więc wychodzą z gry. Jeśli podatki wychodzą z gry, to co teraz? Oczywiście zostaną wydrukowane pieniądze, co jeszcze bardziej pogorszy inflację. Spójrzcie na ten wykres. Przedstawia on zmianę agregatu M1, czyli podaży pieniądza, przez ostatnie 25 lat. Ten ogromny skok, oznaczony na czerwono, zaczął się w 2020 roku i trwa do dziś. Tak jak większość zachodnich państw, Turcja wydrukowała pieniądze i dała je swoim obywatelom podczas pandemii, kiedy gospodarka była praktycznie wyłączona. Wszystkie znaki więc pokazują, że sytuacja w Turcji będzie się pogarszać. Inflacja będzie wzrastać, jeśli rząd nic z tym nie zrobi. Inflacja jednak posiada bardzo niebezpieczną cechę. W pewnym momencie staje się niezwykle trudna do zatrzymania. Oczekiwania populacji dotyczące inflacji grają dużą rolę w tym wszystkim. W czasach wysokiej inflacji w pewnym momencie przekracza się punkt, gdzie przeszłe oczekiwania stają się przyszłymi oczekiwaniami i inflacja wymyka się spod kontroli. Pozwólcie, że wyjaśnię, co mam na myśli. Kiedy inflacja jest na stabilnym poziomie, firmy i ludzie zazwyczaj patrzą na inflację w zeszłym roku, kwartale albo miesiącu, aby ustalić nowe ceny. Jednak gdy inflacja jest wysoka i ceny zmieniają się z dnia na dzień, firmy przestają patrzeć w przeszłość, a zaczynają, jak będzie wyglądać inflacja w przyszłości. Jeśli spodziewacie się, że inflacja zwiększy się z 36 do 50% w przeciągu następnego miesiąca, podniesiecie ceny dzisiaj i to samo zrobi firma, która kupuje wasze produkty. Powoduje to, że ceny szybują w górę w nieskończoność. Inflacja nie jest jak głośność na pilocie od telewizora, którą możecie zwiększyć i zmniejszyć wedle życzenia. Ona po osiągnięciu pewnego poziomu zaczyna żyć swoim życiem i wszystkie prawa przestają działać, bo ludzie przestają ufać systemowi. Aktualnie oczywistym sposobem na obniżenie inflacji w Turcji jest zrobienie bezpośredniego przeciwieństwa tego, co turecki rząd robił dotychczas. Zwiększyć oprocentowanie, ale to również ma negatywne efekty, bo zwiększone oprocentowanie spowalnia wzrost gospodarczy. Turecki rząd znalazł się w kropce. Obniżenie oprocentowania zdewaluuje lirę jeszcze bardziej, a zwiększenie go wpłynie negatywnie na gospodarkę. Nie jest to tylko problem dla Turcji, lecz dla większości zachodnich gospodarek. Poprzez drukowanie pieniędzy niemal wszystkie z nich już doświadczają inflacji, która oczywiście nie jest aż tak zła jak ta w Turcji, ale będzie się tylko pogarszać, co doprowadzi do konieczności podwyższenia oprocentowania, aby ją spowolnić, co, jak właściwie powiedziałam, będzie miało negatywny wpływ na wzrost gospodarczy, zatrudnienie i giełdę. Na przykład kilka dni temu amerykański bank centralny ogłosił, że rozważają podniesienie oprocentowania. Nie zrobili tego, ale samo ogłoszenie, że o tym myślą, wprowadziło giełdę w zamęt.
Według ekonomistów Jamesa Rickardsa i Raya Dalia w większości banków centralnych skończyły się opcje i zaczną one drukować pieniądze, aby rozwiązać problemy stworzone przez drukowanie pieniędzy, co wygląda mniej więcej tak samo jak dawanie narkotyków osobie od niej uzależnionych, aby wyleczyć jej uzależnienie. To by było na tyle na ten filmik. Proszę, pamiętajcie, że nie są one w żadnym stopniu poradami inwestycyjnymi, jedynie moimi obserwacjami i opiniami na nich opartymi. Nie powinniście podejmować decyzji inwestycyjnych na podstawie porad jakiejś losowej osoby na YouTubie, ze mną włącznie. Dzięki za oglądanie.